Jeśli idzie o rok dwa tysiące dziewiętnasty, to niestety mamy takie już, można powiedzieć, podsumowanie, bo widać, że to będzie rok gorszy w stosunku do roku poprzedniego. Myślę tutaj o nowych umowach podpisanych na budowę dróg. W tej chwili mamy na październik dwa tysiące dziewiętnasty niecałe siedemdziesiąt kilometrów nowych umów. W roku ubiegłym to było ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Wydaje się, że ten poślizg i to przyhamowanie związane było z dwoma faktami. Po pierwsze, problemy z finansowaniem, ze znalezieniem wyższych środków na kolejne umowy, bo wiemy, że ze względu na koszty pracy, na koszty materiałów, te kosztorysy Generalnej Dyrekcji są po prostu nieaktualne. Firmy żądają zdecydowanie więcej za realizację umów. To częściowo zostało załatwione w tym sensie, że rząd dorzucił do tych stu trzydziestu pięciu miliardów złotych programu drogowego siedem miliardów, z czego pięć pójdzie właśnie na wyższe wartości kontraktów drogowych, a z drugiej strony to zahamowanie pewnie było związane z tym, że mieliśmy taki wysyp niestety albo zrywanych przez Generalną Dyrekcję kontraktów, albo po prostu część firm sama się poddała i opuściła te place budów i to zamieszanie z tym związane, chociaż to raptem, ale można też powiedzieć aż dotyczyło stu czterdziestu czterech kilometrów, pewnie zaabsorbowało uwagę Generalnej Dyrekcji właśnie na ogarnięcie tego kryzysu. W moim przekonaniu, chociaż oczywiście jak popatrzymy na wyniki nawet tych spółek giełdowych budowlanych, no to widać, że są słabe wyniki. One nie jadą na stratach, ale zdecydowanie na niższych zyskach i rentowność bardzo mocno spadła. W tych dużych firmach ona nawet w okolicach zera oscyluje. Ale wydaje mi się, że już takiego kolejnego dużego zachwiania czy jakiegoś kryzysu branży mieć nie będziemy. Oczywiście stoją takie wyzwania przed nami polityczne, których na razie politycy boją się chyba jasno sformułować pewne recepty. Myślę tutaj o pracownikach, bo od stycznia dwa tysiące dwudziestego otwiera się rynek niemiecki na pracowników z Ukrainy. No, trzeba sobie jasno powiedzieć, ile byśmy nie mieli różnych opinii, czy to wyjedzie sto tysięcy, czy dwieście, czy trzysta tysięcy. Każda utrata rąk do pracy jest problematyczna. No i mamy też zapowiedzi związane z podwyżką płacy minimalnej. To co prawda zgodnie z polskim prawem jest od razu z automatu waloryzowane, no ale jednak podwyższa koszty prowadzenia inwestycji drogowych. Minister infrastruktury kilka tygodni temu na pytanie, które padło do niego na komisji sejmowej, kiedy doczekamy się takiej pełnej waloryzacji jeszcze raz programu budowy dróg, żebyśmy poznali prawdziwe koszty, które będą towarzyszyć temu programowi do jego zakończenia. No nie chciał udzielić odpowiedzi, kiedy ta waloryzacja nastąpi, ale przyznał, że te sto trzydzieści pięć miliardów plus te kolejne siedem, które rząd dorzucił, za te pieniądze na pewno rzeczowo programu nie zrealizujemy. W moim przekonaniu pewnie będzie potrzeba jeszcze znalezienia około dziesięciu miliardów złotych i nie sądzę, żeby rząd tych pieniędzy nie znalazł, zwłaszcza że my nie patrzymy już nawet na pieniądze unijne, bo dzisiaj większość to są pieniądze nasze krajowe. Natomiast to jest już taki bardzo bliski termin, który się do nas zbliża, właśnie w odniesieniu do pieniędzy europejskich. Wszystkie inwestycje, które będziemy chcieli za euro pomocowe zrealizować, muszą być w systemie projektuj i buduj podpisane z firmami, oczywiście po przeprowadzeniu procedury przetargowej do połowy dwa tysiące dwudziestego roku. Jak potem weźmiemy pod uwagę, że projekt, zdobycie zezwoleń na realizację inwestycji to jest około dwunastu miesięcy, potem dwa trzy lata na budowę, no to to już jest taki ostatni kamień milowy w tej perspektywie unijnej. Połowa dwa dwadzieścia, wszystkie inwestycje, które pomaga nam Unia Europejska realizować, muszą być już w tej realizacji. Póki co nie zgadzam się z takim straszeniem, które przy okazji właśnie tych zrywanych kontraktów się pojawiło, że grozi Polsce utrata środków unijnych, jeśli idzie o drogi. Na szczęście mamy jeszcze czas, żeby tutaj wprowadzić pewne procedury ratunkowe. Tu widzimy, że też w ostatnich tygodniach spora część jest podpisywanych umów na dokończenie tych kontraktów, gdzie prace zostały przerwane, więc w moim przekonaniu, mimo że oczywiście troszkę żeśmy ten rynek znowu zmasakrowali firm wykonawczych, po raz kolejny Generalna Dyrekcja będzie tym dobrym beneficjentem środków unijnych i żadna utrata środków nam nie grozi.